Witam was serdecznie. Okej, idziemy do kościoła, ale wątpię, żebyśmy się tam modlili. <laughs> To mi się udało. <laughs> Jest sto milionów dolarów do wzięcia za głowę Babyface'a na pizzę lub na patyku, czy na sam kiju. By siedziały zabici skurwiele na miejscu. Kapisz? W tej chwili nie jest już ważne, dokąd pójdziemy. Wieści się rozeszły, jesteśmy najgorętszym towarem sezonu. Prawdziwy z siebie twardzie w ogóle, ale jednak nie jesteś niepokonany. Musimy ruszyć. Okej, musimy ruszyć. Siema. Ciach, ciach. O kurde, minigunka. Ciężkowagowcy. O cholera, szef wysłał w końcu ciężko zbrojny. Ja pierdzielę. W zdjęciach tych chłopaków nie wystarczą pięści. Już można zabić tylko za pomocą broni wybuchowej. Hmm. What the... Gdzie on jest? Tam. Ten pocisk. Kurde. Hmm. Chyba Magnuma weźmiemy. Nie.
Mm. O! Zrobię go. Jeśli o, o nas, ten cały bałagan rozpoczął się bardzo dawno temu. Ukształtowano cię w dzieciństwie. Praktycznie urodziłeś się do takiego życia. To nie był twój wybór. Zrozum, przez pewien czas myślałem, że moi rodzice nie żyją. Nic tylko przerzucali mnie między sierocińcami, aż nagle dowałem, dowiedziałem się o tobie. Odnalazłem cię. Piętnastoletni dzieciak, którego ojcem okazał się jeden z najgorliwiej poszukiwanych przestępców w mieście. Sama prawa ręka szefa. Wahałeś się przez pewien czas, nie chciałeś dla mnie takiego życia, trzymałeś mnie na dystans. A jednak nieubłaganie zbliżaliśmy się do siebie i w końcu zdałem sobie sprawę, że nie zawsze byłeś takim sukinsynem. Do Kingsworth i zrobię z siebie potwora. Kogo tu moje oczy widzą? Bozo. Moi pobożni przyjaciele. Wprowadzenie świętoszki. Hmm. Nie, nie możemy od niego broń wziąć. No i pięknie. Nie raczyli nawet rzucić ostrzeżenia. W każdym razie tak właśnie musimy postępować. O kurde. Haha. Oj Jezus, to było głupie. O nie. Jeszcze on tam jest. Ale dobrze mi tam poszło. Wow. Jeszcze dwójka ich. Oj. Mam. Mam ich. Wow. To się udało.
Uff. Shotgunka. O kurcze. Nie. Mmm. A. Kurde. A nie. Okej. O, mamy wszystkich. Wow. Musimy przebić się przez ten kościół. Jeśli brakuje ci siły ognia lub czegoś innego, warto teraz uzupełnić niedobory. Bo świętoszki to banda ciężko zbrojnych najemników, którzy lubią bawić się w przebieranki i wygłaszać bzdury. Hmm. Wiem, zobaczymy.
Nara. Jeden pocisk. Okej. Babyface. Boże dziecko! Zapewne przybyłeś odebrać nam nasze święte finansowe ofiary, ale one nie należą do ciebie. Są własnością zbawców tego miasta, prawdziwych wiernych, patriotów, tych, którzy wiernie służą Panu i polegają na trafnym osądach pana Kingsworthy'ego. Ho, ho. Miasto zostało złamane, ludzie są zagubieni, ale nasz Zbawiciel, pan Kingsworthy, chroni miasto przed tym samym, przed tym samym. Przed miernymi ateistami i innymi postępcami, a nawet przed zdradzieckimi antyfaszystami. Dobrze, dobrze. O kurczę. Ach! Dostałem furię. Grzesznik będzie się smażyć w piekle. Oj. Oj. Sia. I mam cię. Mam i, mam ich. Wow. Oczywiście chciałem wraz z tobą e, taczać się w tej forsie, ale przede wszystkim nie możemy dopuścić, by przyjęli je kolesie szefa. W przeciwnym razie kasiorka posłuży do finansowaniu lojalnych wobec szefa rewolucjonistów. Razem będziemy, razem. Uhuhu.
Spala wszystko. O, i poziom ukończony. No nieźle było w tym, w tym, w tym kościele. A, zapiszemy. Zapiszemy ten gif. Dobrze. Hmm, hmm, hmm. Następny będzie cmentarz. Ale pierw sobie to odblokujemy. Ładnie. Tutaj sprawdźmy, czy przypadkiem zabili sześć sojuszników bazuką. Pokonaj wszystkich przeciwników w kościele w mniej niż pięćdziesiąt sekund. Wow. Pokonaj następ, następującą liczbę ciężko wagowców, używając dowolnej broni poza granatnikiem. sześć. O Jezu, znowu będą te, te wielkie. Okej. To na tym zakończę też tą misję. W następnym śmigam na cmentarz. <laughs> To trzymajcie się i do zobaczenia.